Witam Państwa. W swoim wczorajszym komentarzu eksponowałem w kontekście indeksu S&P 500 strefę 1286-1290. Jak wiadomo, popyt rzeczywiście uaktywnił się w tym rejonie cenowym, co sprawiło, że indeks znalazł się, dotarł do obszaru 1317-1321. Ta dawna strefa wsparcia funkcjonuje teraz na wykresie jako zapora podażowa. Jej wzmocnieniem jest przebiegająca także median line. Uważam, że dla takiego krótkoterminowego wizerunku technicznego S&P istotny powinien właśnie okazać się wynik konfrontacji w tym obszarze cenowym. W przypadku pokonania podaży spodziewam się ruchu w kierunku też znanej nam już zapory cenowej Fibonacciego 1345-1349. Po naruszeniu strefy 6285, 6321 na indeksie DAX, jak wiadomo, nie doszło do przyspieszenia ruchu spadkowego, wręcz przeciwnie, bykom udało się ponownie przedrzeć ponad ten zakres, co może implikować ruch w kierunku też już od pewnego czasu eksponowanej przeze mnie strefy 6457, 6476. Wypadają tutaj dwa zniesienia, istotne zniesienia wewnętrzne 23,6, 38,2. W moim odczuciu, jeśli również udałoby się pokonać ten dość wiarygodny obszar cenowy, wzrosłoby prawdopodobieństwo kontynuacji tendencji wzrostowej w Niemczech. Podobną opinię należałoby także sformułować odnośnie WIG-u 20 i strefy 2118-2122. Jest to w zasadzie analogiczna strefa w stosunku do tej prezentowanej przed chwilą na DAX-ie, również zbudowana na bazie dwóch zniesień 23,6, 38,2. Obecnie rynek i indeks jest powstrzymywany przez zakres 2086-92. Uważam, że gdyby bykom udało się dzisiaj wybronić właśnie tą przedstawioną przed chwilą strefę, w najbliższym czasie powinno dojść wówczas do konfrontacji w tym przedziale 2118-2122. Dziękuję.